Everybody get your fucking hands up.
Dzień dobry, agenci Resil się kłania, a dzisiaj krótki filmik na YouTubie, w którym pokażę wam najnowszy z najnowszy ten początek Dead by Daylight. Bowiem początek się zmienił, weszła nowa aktualizacja, gdzie już niestety z Nemesisem się nie spotkaliśmy. A szkoda, a szkoda, bo trailer był to fajny. Ale teraz przejdźmy do obecnego. Więc uwaga, pyk. No trzeba przyznać, że im głębiej w las, tym bardziej ciekawe są zwiastuny tego wszystkiego, co zapowiadają nam rozgrywkę. I tym bardziej ludziom chce się w to grać. Hmm, przechodzenie w nocy w, przez las. Tajemniczy krzyk. Generator przed nami. To idealnie podsumowuje, co tak naprawdę trzeba robić w Dead by Daylight. Jak pewnie widzieliście, Dead by Daylight polega na tym, że uciekamy przed mordercą, skrywamy się. Morderca musi atakować znienacka, co właśnie tutaj zrobił. Rzadko się zdarza, że morderca na oczach drugiej ofiary będzie, powiedzmy, najpierw powiesi tą osobę. Najczęściej jest tak, że on od razu ubije tą drugą i walnie jedną na hak, drugą na hak. Ale rozumiem, tutaj trzeba było zrobić klimat grozy, w której to morderca posługiwał się jakąś analogią. Najwidoczniej miał taką potrzebę. Yy...
Czy jaka, jaką jednak grą jest teraz Dead by Daylight? Taką samą, jaką było. Ja myślę, że wiele horrorów miało właśnie o tyle, o ile nie straszyło w samej swojej grze, tak w Dead by Daylight stało się właśnie straszne. Na ten przykład nie trzeba daleko szukać przykładu. Nemesis. W remake'u Resident Evil trzy, jak sami pewnie wiecie, Nemesis był jaki był. Ale w Dead by Daylight wykorzystują cały jego potencjał, jaki jego zabrakło mu niewątpliwie w samej grze Resident Evil. Jest to bardzo straszny potwór, który, z którym chcemy uniknąć spotkania. Że nie wspomnę o tym pierwszym stworze, który gonił, czyli tego, którego właśnie widzimy na trailerze. On to dopiero był wtedy straszny i dopiero jest straszny w tej grze, a zresztą nie ma go nigdzie indziej, więc Dead by, w Dead by Daylight jest to bardzo dobrze wykorzystany stwór. Oczywiście są też inne potwory, które tworzyło samo Dead by Daylight, na rzecz samego Dead by Daylight, ale są też takie, które były stworzone na rzecz danych filmów, gier, seriali. I teraz jest w Dead by Daylight. Także myślę, że agenci czeka nas po prostu to, co do tej pory. Tylko mamy pewnie jakąś nową mapkę, nie wiem, jeszcze nie sprawdzałem. Ale musicie też pamiętać, że nagrywam to po tym wszystkim, jak, przed tym, przed tym wszystkim właściwie. Jak tylko zauważyłem ten zwiastun, to od razu wam nagrałem. A z kolei w Dead by Daylight będę grał za chwilę na Twitchu, więc prawdopodobnie już jesteście po widoku jednego, jak i drugiego, albo też przed jednym. Zobaczymy, jak y, ułożę wam premiery. No. Więc ja myślę, że zwiastun jest dobry. No ale przeanalizujmy go sobie kawałeczek po kawałeczku. Będziecie widzieli myszkę i moje tego, i mój. W pierwszym momencie widzimy, że to jest las, to jest... Y, y, tutaj bohaterowie trafiają do lasu, jest to y, widać czarnego kruka, jest y, to zawsze zły omen. Nie wiem czemu, ale w każdej grze jakoś jak się widzi czarnego ptaka, to jest to zły omen.
Idzie dwóch naszych bohaterów, to nie wymaga komentarza. Im dalej w las, tym tak naprawdę lepiej. Postacie są coraz lepiej kreowane na tych zwiastunach i widziałem też, że wyostrzają dosyć mocno te postacie już w samej grze, co jest, jest dobrym prognostykiem dla tej gry, bo ona nie stoi w miejscu. Pokazanie w tle generatora było czymś, czego zabrakło chyba w pierwszych kilku zwiastunach Dead by Daylight. Bo Dead by, w Dead by Daylight mieliśmy ten, te, mieliśmy zawsze jakieś akcje i tak dalej, a generator zawsze był rzeczą drugoplanową. Kwestia taka, że jak ta bohaterka coś usłyszała i tam poszła, to typowy horror wtedy. I naprawianie generatora to jest coś, co my zawsze robimy w Dead by Daylight. A przynajmniej większość z nas. Klasyka horroru. Morderca, który stoi wam za plecami. Yy, myślę, że pojawienie się tego mordercy, który jest tym pierwszym yy, ze wszystkich, yy, jest bardzo dobrym pomysłem, bo w Dead by Daylight to on królował przez większość czasu. Yy, a nie reszta. Pokazanie tego, że morderca najpierw ją powiesił, potem ten, to ja już komentowałem, większość graczy próbuje ubić obydwu i dopiero wtedy. Yy, ale budzi to klimat takiej grozy. Bohater, który patrzy, bo wie, że nie ma szans. No bo to jest idealnie pokazane, że nasi, yy, że gracze starają się zawsze yy, ukryć przed mordercą, po czym dopiero ruszają. Ale tutaj nie widziałem jednego, jedna rzecz była nielogiczna. Żaden z nas nigdy nie ruszał zaraz za mordercą, bo on mógł się nagle obrócić i tego. I yy, tego drugiego też zaatakować. Co też po złamanej gałązce stało się tutaj i niestety yy, tutaj tak się zakończył tego. Myślę, że to była kwestia tego, żebyśmy mogli chwycić tą grę i ruszać z nią dalej. Cóż agenci, to będzie całość, taki krótszy filmik.
I oczywiście pora na reklamy.
Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata.
Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, konstruktywny komentarz mile widziany. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.